Hej, czy to To The Moon? Mam do was ważną sprawę.
W czym pomóc?
Mam całą masę krypto. Potrzebuję za to dużo cashu.
Żadna kwota nie jest nam straszna.
No, oby było jak mówisz. Zobaczymy, jak przyjdę.
Sam zobaczysz. Bądź u mnie w samo południe.
Nie za dużo?
Żartujesz sobie! Jesteśmy najbardziej szanowanym kantorem w mieście.
Spokojnie, tylko skanowałem kod.
Mmm. No, wszystko płynęło. Cała odliczona kwota. Co do złotówki? Ej, a to co?
Twoja prowizja. Wątpiłem w ciebie, ale chylę czoło. To był dobry deal.
Wiadomo.